Macie dzisiaj dość gładka porażka, tak na gorąco. Z czym sobie nie poradziliśmy w dzisiejszym meczu?
No, na pewno zagrywka to jest ten element, który tu zdecydował i chcieliśmy na nich od początku wsiąść z tą zagrywką i pokazać, że jesteśmy silniejsi w tym elemencie i głęboko cały czas wierzymy, że jesteśmy silniejsi w tym elemencie, ale nie udało się. No, łatwo, łatwo grały, miały bardzo dobre przyjęcie i to skutkowało wysokim procentem w ataku, a w drugą stronę to szło, zepchnęło nas do defensywy i musieliśmy sobie radzić na wysokiej piłce, co też było bardzo ciężkie, bo jest to zespół dobrze, Stuttgart to zespół dobrze poukładany w bloku i obronie i czasami nam się było ciężko przejść przez ich zasieki.
No, mimo pierwszej porażki w sezonie, myślę, że cele w Lidze Mistrzów się nie zmieniają. Naszym celem jest dobra gra i awans z grupy.
Na pewno. Wciąż wierzymy, że w rywalizacji ze Stuttgartem, z Teneryfą i z Fenerbahce jesteśmy w stanie wyjść zwycięsko. Nie ulega to wątpliwościom. I wciąż wierzymy w to, że taki zespół jak Stuttgart możemy ponownie pokonać.
Britt, you were strong, you were confident today, and it was and fast victory. How did you did it? <laughs>
Well, I think it's amazing to play again in front of these people, first of all. We knew when we started we had some difficulties with sick people and injured people. So yeah, LKS is a super good team. They won everything until now. So yeah, I think we had very good serve pressure. I think everyone did their job, and yeah, I'm super happy we could win this.
And what's your goal this year, Champions League?
Well, we have a good pool, I think, with good teams. So I think every game will be important, and I think we've made a good start.